Witam, kochani. Pozdrawiam Was po raz kolejny. To miała być, nie udało mi się przerzucić z, na drugą stronę kamery. Wyłączyło się. Wyłączył się, telefon mi się, mi się po prostu wyłączył. Więc kochani, yy, o co chodzi z tymi sykamorami? Yy, z tymi sykamorami jest taka sprawa. O, no i masz ci los. No i masz ci mój los. Chwila, Biblia. Tak więc to jest Księga Amosa, rozdział siódmy, czternasty wers. Nie jestem prorokiem, ani też uczniem proroka, jestem pasterzem i hodowcą sykamor. I o tych sykamorach my czytamy w Piśmie Świętym kilka razy. Kochani, to nie były takie sykamory, jak rosną bodajże nawet i w Polsce, i tutaj. To są w ogóle inne sykamory. Tu chodzi o dzikie drzewo, yy, dzikie drzewo figi, dzika figa. Dzika, czyli ta figa była przyniesiona do Izraela z Etiopii. I teraz co się dzieje? Ta figa, dlaczego on jest hodowcą? Dlaczego on hoduje te figi? Nie tylko on, wielu innych hodowało te figi. O ile pamiętacie, Zacheusz, który był małego wzrostu, chciał zobaczyć Jezusa, też wszedł na drzewo figi, <clears throat> na drzewo sykamory. Była figa. Figa przynie, przywieziona do Izraela z, z tego, no, jeszcze raz mówię, z Etiopii. I problemem w Izraelu było, był taki, że nie było owada, który tą figę mógł zapylić. Dlatego co robił Amos? Amos musiał nacinać je, pielęgnować. One potrzebowały cały czas kogoś, kto nad nimi pracuje. I to mi się, żeby one przynosiły owoc, prawda, żeby przyniosły owoc. Więc to jest tak jak Izrael. Izrael jest właśnie, wiecie o tym, Izrael jest, ma wiele symboli. Izrael jest i drzewem oliwnym, Izrael jest drzewem figowym, drzewem figowym w sensie geopolitycznym, o ile się nie mylę, oliwnym w sensie duchowym. <clears throat> Kochani, właśnie to jest Izrael.
To jest Izrael, czyli ta tak zwana ziemia święta. Yy, oni byli przeniesieni, ale oni cały czas potrzebowali pielęgnacji. Ktoś ich musi nacinać. Ta sam, tak samo jest, pamiętajmy, z nami. My nie możemy żyć sami bez Jezusa. Bez Jego w nas. On powiedział: Ojcze, dopiero świat pozna, że Ty mnie posłałeś, jak ja będę w nich. Po tym świat pozna. Jak ja będę w nich, ludzie poznają. I yy, czyli, że cały czas my musimy siebie pielęgnować. To jest non-stop, to jest non-stop pielęgnacja. Tak jak jemy codziennie, tak bardzo ważnym jest przebywanie w obecności Boga. I wam powiem, <clears throat> my to musimy mieć cały czas. Cały czas my to musimy mieć, gdyż powiem wam jeszcze jedną rzecz, jaka mi się przydarzyła parę dni temu. Pamiętacie, jak mówiłem wam o tym, jak parę tygodni temu, może już nawet miesięcy temu, jechałem do tego, do pralni odebrać moją koszulę, prawda? I wsiadłem w samochód i śpiewałem sercem, śpiewałem do Boga. I gdy wszedłem do, w ogóle <laughs> przejechałem, w ogóle byłem w innym stanie, byłem w stanie półświadomości ludzkiej, jadąc samochodem. Przejechałem, musiałem zawracać, bo przejechałem za daleko, musiałem wracać. Tak mi było dobrze, byłem rozproszony. Samochodem oczywiście jechałem, samochodem kierował nie tylko ja, ale i Chrystus, więc nic mi się nie mogło stać. Wróciłem, pamiętacie, mówiłem wam, że dostałem słowo od Boga, że właściciel, który, przypominam wam, był, był, no i jest muzułmanin, może nie jest już, daj Boże, modliłem się za niego, wy też się módlcie. Właściciel yy, wówczas wiem, że był muzułmaninem. I dostałem od Boga słowo o tym, yy, że on ma coś nie tak yy, z lewym, chyba z lewym kolanem. Już nieważne, konkretnie o, o kolano chodziło. Modliłem się jego kolano, jego kolano przestało boleć. Czyli ja się modliłem, ale leczenie nie należy do mnie. Leczy Bóg. I kochani, kilka dni temu, <clears throat> tak właśnie też wstałem rano, słuchałem Dana Mollera i właśnie to dzięki Danowi nowy człowiek we mnie rozbudowuje się. Dzięki temu, jak on mnie nauczył, jak on mnie uczy i to samo ja wam przekazuję. Kochani, My musimy cały czas chwalić Ojca, tak więc dziękować Ojcu za to, że On nam to pokazuje. Kochani, my, my Go możemy kochać tylko dlatego, czytamy, ponieważ On pierwszy kocha nas. I tylko wówczas, gdy my poczujemy tą pierwszą miłość Jego, albo gdy my nie musimy nawet czuć, ponieważ w Biblii nie czytamy nic o odczuciach, tylko o, o wierze. Czy uwierzyłeś? Więc gdy my uwierzymy w to, że Bóg nas kocha, my to i zaczynamy odczuwać. A jak nie odczuwacie, to nie przejmujcie się tym, bo naprawdę, go, naprawdę Ciebie kocha, skoro On posłał swojego Syna, jedynego Syna, za Ciebie, za mnie. To jest prawdziwa miłość, więc gdy sobie zdamy sprawę, że On nas tak umiłował, więc musimy Mu dziękować za to, musimy Mu dziękować za to, że jesteśmy, że On jest w nas, że On jest przy nas. My Go możemy nie czuć, ale czym bardziej my to wyznajemy, właśnie jesteśmy kochani, przez to właśnie kochani jesteśmy zbawieni dzięki temu, przez słowa naszego wyznania. O tym, o tym czytacie, to jest w, w Apokalipsie. To są słowa, co my wyznajemy. I my musimy to wyznawać dwadzieścia cztery godziny za każdym razem. Ile damy radę, ile damy radę. To, to musi być w naszej głowie. Po pierwsze, gotujemy, jemy czasami. Idziemy nawet z kimś, idziemy z kimś, niech ta osoba o nas myśli, że jesteśmy kuku, niech myśli, nieważne, a my dziękujemy Bogu. Niech oni myślą, że my mówimy sami do siebie. Tylko oni, Bóg wybrał głupich tego świata, aby mądrość tego świata przyćmić, prawda? Czytamy to. Więc niech my nie zgłupiejmy. Nie ma sprawy. Dla nich nie ma sprawy. Bądźmy nawiedzeni, ktokolwiek. Jak chcą, tak nas nazywają. Ale kochani, nie odbiorą nam obecności Boga. A to jest nasza, to jest nasza nagroda. To jest nasza prawdziwa nagroda, że, że On jest z nami. On jest w nas. Będę z wami, będę w was. I po tym świat pozna, że oni są, że Bóg, że Ty, Ojcze, posłałeś Syna. Że będę z wami, a będę nawet w was. To są, to są, to dotyczy tego samego, kochani. I kochani, więc kilka dni temu w pracy będąc, <clears throat> yy, też właśnie miałem taką wspaniałą komunię z Ojcem i yy, w którejś tam godzinie ktoś zadzwonił do drzwi. Wiecie, ja jestem kontraktorem, o ile pamiętacie, pracuję w różnych domach. Więc ktoś zadzwonił do drzwi i właściciel domu powiedział, że jakąś dostawę coś ma czegoś, prawda? W międzyczasie ja też musiałem wyjść do swojego samochodu, no i y, mijam się z jednym z tych dostawców i nagle po, po, po angielsku w głowie słyszę lewa nerka. Ja tam sam to sobie ubzdurałem. Wróciłem, i wróciłem właśnie do niego do domu, no ale to tak coraz silniejsze to we mnie jest.
No niestety, no muszę iść. Coś mi daje, właściwie ktoś mi daje do zrozumienia, przestań tu siedzieć. Przestań tutaj stać. No i więc wychodzę <laughs> i mówię do niego, pytam się go, słuchaj, wiesz, jestem chrześcijaninem i czasami tak się zdarza i słyszę głos Boga, czy ty nie masz coś nie tak w, z lewą nerką? On mówi tak, no nie tak, żebym był tego świadom, ale wiesz co, za każdym razem, gdy robią mi badanie moczu, mam za dużo białka w moczu, ale potem jak sprawdzają nerki, nic nie mogą znaleźć. No ale chciał, żebym się za niego modlił. On siedział już wtedy w, w jakimś, to był jakiś dosyć wysoki samochód ciężarowy, tak więc wziąłem jego rękę, on jeszcze z drugą ręką objął moją, moją, moją rękę i modliłem się za niego. Skąd to przyszło? No właśnie, kochani, po tym świat pozna, gdy będziemy jedno. Czym bardziej jesteśmy jedno z Nim, po tym świat poznaje. Po tym ludzie poznają. Ci ludzie zaczynają wtedy myśleć. Niektórzy pomyślą tylko jeden dzień, pół, pół dnia może, potem to im przejdzie, wracają do swojego, do swojej rzeczywistości, ale kochani, my jak sobie zdamy sprawę, <clears throat> że tylu jest ludzi, którzy żyją na granicy piekła i nieba, czyli siedzą na płocie, a płot niestety należy do szatana i oni siedzą na płocie. I naszą rolą jest to, żeby tych wielu, którzy siedzą na płocie i po drugiej stronie płotu, żeby byli po naszej stronie jednak. To, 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 to musi być w nas. My mamy czuć taką samą miłość do tych ludzi, jaką czuje Bóg. My nie możemy ich krytykować. My nie możemy ich krytykować tak jak Jezus, yy, wisząc na krzyżu, nie mówił, nie mogę w to uwierzyć. Nie mogę w to uwierzyć, co się dzieje. Ludzie, wiedziałem, że tak ma być. Ja wiedziałem, znałem proroctwo, ale myślałem, że może ludzie to zrozumieją, że może zobaczą moją dobroć do nich, ale nie zobaczyli, prawda? No i on wiedział, po co on tam wisi. I kochani, i czytamy, wraz z Nim jesteśmy ukrzyżowani. Jeśli wraz z Nim jesteśmy ukrzyżowani, wraz z Nim kochamy tych, którzy nie są zbawieni. Gdy byliśmy grzesznikami, czytamy, Bóg wysłał swojego Syna. Pamiętajcie o tym. Abyśmy się nigdy nie wywyższali ponad tych, którzy są niezbawieni. Właśnie po tym będzie widać, że my jesteśmy synami Boga.
Przez to właśnie Bóg może przez nas działać. I my wówczas nie dajemy chwały sobie. My nie mówimy, nie opowiadamy, że to my zrobiliśmy. Zobacz, to, to Bóg używa nas. Bóg to, my o tym czytamy. To Bóg robi dla swojej chwały, nie dla naszej chwały. A my, czym bardziej się poniżymy, tym więcej Bóg nas może użyć. I my jesteśmy kim? Tak jak Jezus się uniżył i był y, sługą, takim my mamy się stać sługami ludzi dla poszerzenia królestwa. Kochać jak On kocha. Kochani, <clears throat> co wam jeszcze tutaj ciekawego przeczytam? Właściwie to jest, to będzie dla Kazika, naszego kochanego. Nie wiem, czy Kazik jeszcze, czy Kazik, który tak bardzo pragnie, żebyśmy przestali jeść szynkę. Zaznaczę szynkę wieprzową, yy, ponieważ z baraniny też można zrobić szynkę. Kochani, czytamy takie coś tutaj w tym samym rozdziale. A teraz posłuchaj ty słowa Pana, ponieważ mówisz, nie prorokuj przeciwko Izraelowi i nie wyrokuj o domu Izaaka. Dlatego tak mówi Pan, twoja żona będzie uprawiać w mieście nierząd, a twoi synowie i twoje córki padną od miecza. Twoja ziemia sznurem będzie podzielona, a ty umrzesz na nieczystej ziemi. Na nieczystej ziemi. On to mówi, przeczytajcie sobie sami, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Izrael zaś pójdzie ze swej ziemi na wygnanie. Oni, więc ty umrzesz na nieczystej ziemi. Co tutaj, jako co, co, co wam chcę powiedzieć? Chcę powiedzieć, że ziemia święta, czysta ziemia to był tylko Izrael. Wówczas. Więc Kazik i ci ludzie, którzy mówią o tym, że wciąż jest jakieś jedzenie nieoczyszczone. Na dzień dzisiejszy Bóg czytamy, cała jest, cała ziemia jest ziemią Pana dzisiaj. Bóg oczyścił całą ziemię, nie tylko Izrael. Tak więc Bóg oczyścił wszystko. Tak, wówczas ani ziemia nie była czysta poza Izraelem, ani, ani to, co myśmy jedli, nie było czyste. Ale Bóg oczyścił i żywność, i ziemię. Ziemię i żywność, która na niej się znajduje.
Jezus umarł za grzechy wszystkich, nie, nawet za tych, którzy są, którzy byli nieświadomi tego. Yy, tak więc to jest jedna rzecz, kochani. <clears throat> Z drugą rzeczą chcę się z wami podzielić. Kochani, yy, to jest wzmacnianie siebie samego w wierze. Zauważcie, kochani, to z historii Dawida wam powiem. Gdy Dawid był, Dawid był najmłodszym ze swoich braci, jeszcze najmniejszym, prawda? I <clears throat> przyszedł któregoś dnia na pole bitwy, gdzie Izrael leżał w okopach. Po drugiej stronie byli Palestyńczycy. Przypomnę, nazywano ich w Biblii Filistyńczycy wówczas, co znaczy najeźdźcy. Przypomnę wam też, że obecni, obecni Palestyńczycy to nie są ci Palestyńczycy z, z Pisma Świętego, ponieważ tamtejsi zostali, czytamy o tym, zabici. To zostali wyrąbani, ich nie ma. Yy, I słowo Palestyńczyk dosłownie znaczy najeźdźca. <clears throat> Tak więc, kochani, yy, po jednej stronie okopów jest Izrael, a po drugiej stronie yy, Palestyńczycy. I raz dziennie, nie pamiętam ile, czy też kilka razy dziennie wychodzi ich wielki mówca i mówi: kochani, nie musimy się wszyscy tu w tej wojnie wybijać. Jeśli ktoś da radę go, Goliatowi, to wy wygraliście tę wojnę. Z tego, co też słyszałem, na Bliskim Wschodzie wiele wojen próbowano załatwić bez, z jak najmniejszym rozlewem krwi w taki właśnie sposób. To była też intymidacja. I Żydzi siedzieli w okopach, kochani. Bali się. Nikt nie było silnego. Przyszedł Dawid, pasterz. Któregoś dnia przynieść żywność, chyba dla swoich braci. I on się pyta, kto to jest, co tu się dzieje. Powiedziano mu, co się dzieje. Mówi, zaraz, zaraz. To ten nieobrzezany, czyli bez Ducha Świętego w dzisiejszym świetle, on wam grozi? Mówi tak, Dawid, ja byłem. Bóg, no, Dawid właśnie mówi, on nie daje sobie, on nie daje sobie chwały, daje Bogu. Bóg mnie, Bóg mi dał do ręki i lwa, i niedźwiedzia, aby moje owce obronił. To Bóg mi da i tego nieobrzezanego, Nieobrzezanego, czyli bez przymierza żyjącego z Bogiem człowieka, bez względu na to, jak on wygląda, jak on jest wysoki. A my, pamiętajcie, my mamy lepsze przymierze, o czym czytamy. Drugie, nowe przymierze jest o wiele lepsze niż pierwsze przymierze. Dlatego, kochani, my musimy sobie zawsze uzmysławiać, co Bóg już dla nas zrobił. W taki sposób my pokonujemy naszych Goliatów, naszych wrogów. I zauważcie jeszcze taką rzecz. Dawid tutaj y, zawstydził też, nie, dla tych, którzy nie wiecie, nie czytaliście może tego momentu, ale Dawid miał takie coś, że on, yy, może nie Dawid, yy, król Saul, który był wtedy królem, yy, on nienawidził Dawida, kochał go i go nienawidził zarazem yy, za to, co Dawid, yy, za Dawida postępy. Ale co sprawiło tą nienawiść moim zdaniem najbardziej? Właśnie sposób, w jaki on zabił Goliata. Dawid zabił go z procy. <clears throat> Król Saul, on był z plemienia Beniamina. Beniamici to byli właśnie urodzeni procarze. Więc Dawid, biorąc procę do ręki, a właściwie Bóg tak sprawił, właściwie to Bóg tak sprawił, pokazał tym samym yy, niemoc i brak Ducha Świętego w obecnym królu Saulu. Saul zobaczył i na pewno jemu szczęka opadła. Dlaczego mi to do głowy nie przyszło? Saul prawdopodobnie myślał o tym, żeby ktoś wziął miecz, ewentualnie włócznię, tak jak, tak jak Goliat ją miał, i poszedł w taki sam sposób walczyć. A nasza walka, kochani, my toczymy walkę, kto wam powiedzieć, my toczymy walkę nierówną, ponieważ Bóg jest po naszej stronie. <clears throat> Ale my nieraz myślimy, że, że te przeciwności, jakie nas spotykają, są przeciwnościami yy, ze świata, a nie od szatana. To on tam, to, on, on tam, on, to właśnie szatan nam to robi. Tak więc Bóg był ze mną wówczas, Bóg był ze mną i wów wtedy, i wtedy był, i będzie Bóg ze mną teraz. I tak każdy z was siebie ma wzmacniać, a jak nawet mamy tak wzmacniać tych, o którzy o tym nawet nie wiedzą.
Gdy w Zyglag był, był ten czas problemów Dawida, jak porwano, <clears throat> porwano żony, porwano dzieci, cały lud chciał nawet chyba ukamienować Dawida. Zauważcie, co się dzieje. Dawid wówczas wzmocnił się w Bogu, czytamy. Czyli co to było? To były te wszystkie rzeczy, on sobie przypomniał, które Bóg mu zrobił. Po raz kolejny. Nie, nie czytamy o tym dosłownie, ale to właśnie to było. On znowu sobie przypomniał, jak Bóg dostarczył lwa, niedźwiedzia, Goliata i wielu, wielu innych w jego ręce. Że Bóg jest w nim. Wzmocnił się w Bogu i to jest to, czym my mamy żyć i jak my mamy żyć. <clears throat> Dziękuję, dziękuję Iwonie za, za tą troskę na odległość, za to, że się modli o moje zdrowie. Kochani, z moim zdrowiem nie jest źle, chociaż ostatnio musiałem iść do okulisty po nowe, po nową receptę, ponieważ już gdzieś od ponad miesiąca czułem, że potrzebuję nawet więcej, czułem, że się męczy mój wzrok. Mój okulista, nie wiem, czy wiedział, że ryzykuje, czy nie, ale niestety przypisał mi zbyt silne szkła, w których pochodziłem tydzień. Powiedział mi po tygodniu zadzwoń, poddałem radę tydzień, no ale niestety musiałem w nich chodzić dwa tygodnie, ponieważ do czasu, kiedy mogłem następną wizytę z nim zrobić. No i niestety rano jeszcze ostrość mojego wzroku jest ok, ale już wieczorem, <laughs> ale już wieczorem nie bardzo. I coraz bardziej głowa mnie boli. Może nie to, że boli, czuję się jakiś zmęczony, wykończony umysłowo, nie pracując umysłowo. Tak więc dziękuję za modlitwę. Jak najbardziej proszę Was o modlitwę, aby Bóg wyleczył. Bóg już to wyleczył, ale módl się, aby, tego, aby to się dokonało fizycznie. Moja, moja to jest wrodzona wada. Nie ma dla Boga oczywiście żadnych problemów, kochani. Boga nie ma, że cukrzyca pierwszego stopnia jest lepsza do Boga wyleczenia niż cukrzyca drugiego stopnia, prawda? Bóg leczy wszystko. O czym on, o czym on sam powiedział. Ja jestem Twój Bóg, który leczy wszystkie Twoje dolegliwości. Kochani, ludzie się urodzili bez palców, bez stóp, bez oczu, już tu za naszych czasów. I Modlono się nad nimi. Oczy pojawiły się w ich głowach. Stopy wrosły w buty, które, które oni przynieśli. Człowiek raz machał ręką w kościele. To było w Afryce. Nagle okazało się, że on nie miał trzech czy czterech palców. Gdy przestał machać, wszystkie palce były. Kochani, to jest wiara, pamiętajcie.
Ile dzisiaj osób?
To jest nasza wiara. My mamy w to wierzyć, że tak jest. Tak więc ja też wierzę, że Bóg wyleczy mój wzrok. Wy w to wierzcie, módlcie się o mnie, tak jak ja i o was się będę modlił. I pamiętajcie, najważniejsza rzecz to jest przebywanie z Bogiem, żeby czuć Jego obecność. A nawet nie czujemy Jego obecności, wierzymy, że ona, że ona jest. I wtedy nic nie będzie nam, nic nie będzie nam, nic nie będzie nam mogło wystraszyć. Nasze tutaj te tymczasowe zmagania są niczym. Pozdrawiam Was raz jeszcze w imieniu Jezusa Chrystusa.